Witam w kolejnym odcinku Reformowanego za stołem. Dzisiaj chciałbym mówić na temat stygnięcia miłości w Kościele, co jest bardzo poważnym problemem. Problem ten dotyka wiele kościołów we współczesnym świecie, nie tylko z powodu liberalnego życia promowanego przez media, bezbożnego życia, ale również całą tą pandemią, niezależnie czy ktoś w nią wierzy, czy nie. Bo sytuacja jest taka, że wiele kościołów przestaje się spotykać. W Polsce może nie jest aż tak restrykcyjne prawo jak w innych krajach, ale chrześcijanie, którzy przeszli tylko na tryb online, nie mają tak dużo społeczności z innymi, nie mają możliwości przystąpienia do Wieczerzy Pańskiej i tak dalej, i tak dalej. Nie mają możliwości wykonywania tego, co Biblia nakazuje. I to jest poważny problem. Ale najpierw zastanówmy się na ten temat na podstawie objawienia świętego Jana. I będzie to rozdział 3, gdzie Pan Jezus zwraca się do kościoła w Efezie. Pozwólcie, że przeczytam trzeci rozdział, przepraszam, drugi rozdział. To jest drugi rozdział Ewangelii Jana. Pan Jezus mówi: Masz też wytrwałość i cierpiałeś dla imienia mego, a nie ustałeś. Lecz mam ci za złe, że porzuciłeś pierwszą twoją miłość. Wspomnij więc, z jakiej wyżyny spadłeś i upamiętaj się i spełniaj uczynki takie jak pierwej. A jeżeli nie, to przyjdę do ciebie i ruszę świecznik twój z tego miejsca, z jego miejsca, jeśli się nie upamiętasz. Na swoją obronę masz to, że nienawidzisz uczynków Nikolaitów, których i ja nienawidzę. Widzimy, że Efezjanie byli pilni co do tego, by strzec zdrowej nauki, doktryny. Herezję piętnowali, w ogóle nie wierzyli w żadne nowe nauki. Ale jednak Pan Jezus mówi, że porzucili swoją pierwszą miłość.
Kościół w Efezie był kościołem, który naprawdę dokładał starań, aby Ewangelia była znana. Przez 3 lata apostoł Paweł tam inwestował swój czas w nauczanie ludzi, przez co wywołał wielką wrzawę wśród pogańskiej ludności, która buntowała się przeciwko Pawłowi i innym apostołom, którzy uczniom Jezusa, którzy tak głosili z taką mocą, że ludzie się nawracali w tak wielkich liczbach, że Demetriusz, który wyrabiał posążki Artemidy Efeskiej, obawiał się, że może zbankrutować. Po prostu ludzie przestawali kupować pogańskich bożków. I Kościół ten naprawdę przez wiele lat głosił dobrą naukę, biblijnie głosił, ale jednak miłość jakby trochę oziębła. I teraz pytanie dla nas. Jak wygląda sytuacja w naszych kościołach? Czy jest głoszona zdrowa nauka? To jest jeden z elementów, jeden z bardzo ważnych elementów. Bo tutaj jeszcze w drugim rozdziale objawienia Jana jest napisane, że wiem, że nie możesz ścierpieć złych. To jest ważne, by jeśli ktoś głosi fałszywą naukę, by nie wierzyć mu, by głosić zdrową naukę. Ale zastanówmy się nad drugą rzeczą. Czy w naszych kościołach ludzie kochają naprawdę Boga, kochają swoich braci i siostry? To jest bardzo ważne pytanie, dlatego że Pan Jezus mówi, że jeśli się nie upamiętasz, to przyjdę do ciebie i ruszę świecznik twój z jego miejsca. Czyli nie będzie tego kościoła, a przynajmniej nie będzie to kościół, który dalej jest światłem dla tego świata. Wiadomo, Efes był po prostu niewyobrażalnie pogańskim miastem. Tam pogaństwo szerzyło się no strasznie, strasznie, tam straszne rzeczy były dokonywane. A jednak kościół ten, pomimo prześladowań, pomimo różnych gróźb, przecież apostoł Paweł był zagrożony przez tą wrzawę, jednak tam kościół się rozrastał i to naprawdę w szybkim tempie.
No właśnie, ale jak to się stało, że po kilku dekadach od tego wspaniałego okresu rozkwitu Kościoła w Efezie miłość ludzi wygasała? Może być wiele różnych powodów. Może być na przykład takie, nie wiem, chodzenie do kościoła z przyzwyczajenia, robienie rzeczy religijnych, czytania Biblii i tak dalej, jak traktowania tego jako coś mechanicznego, coś, nad czym się nie zastanawiamy, po prostu robimy, bo tak zostaliśmy przyzwyczajeni. Ale Panu Jezusowi chodzi o to, byśmy mieli prawdziwą miłość do Niego. I to, co może nas zachęcić do tego, to wspólne spotkania z innymi wierzącymi. Chciałbym Wam przeczytać list do Hebrajczyków, rozdział 10, wersety 24 i 25. I baczmy jedni na drugich w celu pobudzenia się do miłości i dobrych uczynków, nie opuszczając wspólnych zebrań naszych, jak to jest u niektórych w zwyczaju, lecz dodając sobie otuchy. A to tym bardziej, im lepiej widzicie, że się ten dzień przybliża. Zobaczcie, jak tu jest wyraźnie napisane, żeby pobudzać siebie do miłości i dobrych uczynków. Więc nie można powiedzieć, że o, ja będę kochał Pana Jezusa, ale nie będę spotykał się z innymi chrześcijanami. Jest COVID, jest niebezpiecznie, więc no, daruję sobie. Ale tu jest napisane wyraźnie, nie opuszczając wspólnych zebrań naszych. Jak to się stało zwyczajem u niektórych. To jest jakby fundament. Nieważne, jakie są okoliczności, Kościół jest konieczny. To nie jest tak, że może być, ale nie musi. Bardzo ważne jest być częścią zdrowego Kościoła, gdzie ludzie nie tylko głoszą zdrową naukę, ale również gdzie panuje miłość między braćmi i siostrami, gdzie to, co ludzie robią, robią to z miłości do Boga, a nie z jakichś innych pobudek. Bo inaczej przestaniemy być światłem dla tego świata i nie otrzymamy pochwały od Pana Jezusa, kiedy się z Nim spotkamy.
Jeśli spodobał się filmik, daj lajka, aby może to przesłanie kogoś innego zachęciło. A jeśli dajecie lajki, to jest szansa, że to przesłanie może trafić do większej liczby odbiorców. Do zobaczenia w następnym filmiku.